Kalwinizm w Polsce. Reformowanie info. Hołd pruski. W roku 1525 kończy się ostatnia wojna z Krzyżakami. Wielki mistrz, książę Albert Hohenzollern, zrzuca płaszcz zakonny i ożeniwszy się przyjmuje luteranizm. Król Polski, Zygmunt Stary, odbiera od niego hołd i potwierdza oficjalnie tym aktem wyznanie swojego lennika, co jest pierwszym w dziejach dyplomacji przykładem urzędowego uznania protestantyzmu. Tolerancja religijna. Sławny przeciwnik Lutra, dr Eck, dedykuje królowi Zygmuntowi dzieło zbijające naukę luterską. Równocześnie zachęca polskiego monarchę, by wydał wojnę herezji na wzór Henryka VIII, króla Anglii, początkowo wielkiego wroga niemieckich ewangelików. Król Zygmunt Stary dał wówczas słynną, bardzo rozsądną odpowiedź, która świadczy nie tylko o jego wielkim rozumie, lecz także naświetla panujące wtedy w Rzeczpospolitej warunki tolerancji i umiaru. Rzekł on mianowicie, że pragnie panować zarówno nad owcami, jak i nad kozłami. Tak bowiem nazywano popularnie zwolenników nowinkarstwa, protestantyzmu. Ta odpowiedź monarchy przypomina inną, równie mądrą, daną przez jego syna, Zygmunta Augusta, który powiedział, iż nie jestem królem sumień swoich poddanych. Równocześnie Zygmunt Stary nie pozwala się wciągnąć w wojny religijne toczone w Niemczech, choć protestanccy książęta Rzeszy bardzo go do tego namawiają. Świadczy to, że Polska pragnie rozciągnąć swą doktrynę wolności i umiaru również na stosunki na zewnątrz państwa. Rzeczpospolita nie ma ochoty siłą imputować innym narodom idei, ani też idei tłumić. Stanowi przykład wyjątkowej w dziejach ówczesnej Europy mądrości politycznej, dyktowanej najwyższymi racjami humanistycznymi. Poparcie dla protestantyzmu. Panował kiedyś pogląd, że małżonka Zygmunta Starego, królowa Bona, skrycie popierała protestantyzm, który miał służyć jej własnym ściśle politycznym celom. Być może z pomocą nowej religii zamierzała monarchini stosować wśród polskich i litewskich panów zasadę dziel i rządź. Protestantyzm krzewił zresztą sam spowiednik królowej, Włoch Lismenini, prowincjał Franciszkanów, postać dziwna i zagadkowa. Zygmunt August ułatwiał mu sprowadzanie z zagranicy publikacji niemieckich. Lismanini zebrał wcale pokaźną bibliotekę dzieł o wybitnie antykatolickiej treści. Nie jest zupełnie jasne, czy działał z przekonania, czy wskutek czyichś poleceń natury politycznej. Być może łączył obie funkcje, reformatora i agenta. W każdym razie jest pewne, że Lismenini stał się sprężyną zawiązanego w Krakowie tajnego stowarzyszenia, którego celem było krzewienie nauki ewangelickiej. Do stowarzyszenia należeli znakomici uczeni tamtych czasów, m.in. pierwszy polski gramatyk Andrzej Trzecielski, w wielkiej miary publicysta i uczeń Melanchtona Andrzej Frycz-Modrzewski, uzdolniony prawnik Jakub Przyłuski, kanonik kapituły krakowskiej Andrzej Drzewiecki, późniejszy biskup krakowski i ulubiony uczeń Erazma z Rotterdamu Andrzej Zebrzydowski, Referendarz gnieźnieński i późniejszy prymas Jakub Uchański oraz wiele innych osobistości. Obok Lismaniniego działał tam pierwszy wykładowca języka hebrajskiego na Uniwersytecie Krakowskim, Franciszek Stankar, także Włoch z pochodzenia, który począł publicznie podważać zwyczaj oddawania czci świętym. Zagrożony więzieniem, znalazł opiekę potężnego rodu Stadnickich. Wzrost znaczenia protestantyzmu. W latach 40. wieku XVI podnosi się fala wpływów protestanckich w Polsce, w które angażują się również wysocy dostojnicy państwowi, kasztelan biecki Bonner, sekretarz królewski Justus Decjusz, pan na Pińczowie Mikołaj Oleśnicki, kasztelan kaliński Marcin Zborowski, Mikołaj Rej, a także potężne rody Szafrańców, Stadnickich, Radziwiłłów i innych. Wzięli oni pod opiekę rozkwitający w Rzeczypospolitej ruch protestancki. Zasady Zwingliego i Kalwina przyjmowały się na ogół wśród szlachty, podczas gdy luteranizm krzewił się głównie w miastach wśród osadników niemieckich, którzy utrzymywali żywe więzi z dawną ojczyzną. Azyl dla prześladowanych. W roku 1548 przybywają do Polski prześladowani przez Habsburgów bracia czescy, odłam protestantów nawiązujących do radykalnych tradycji husyckiego ruchu. Znajdują oni potężnego opiekuna w osobie magnata z Wielkopolski Andrzeja Górki, również luteranina, który przyzwala na zakładanie ich zborów w Kórniku, Koźmininie i Szamotułach. Bracia odprawiali nabożeństwa w języku czeskim, ich wpływy rosły z każdym miesiącem. Nasyceni ideami. Zygmunt Stary zmarł w roku 1548. W chwili jego śmierci Polska przesiąknięta była ideami reformacyjnymi różnych odcieni, które na razie tylko tolerowane, stopniowo umacniały się, by zyskać uznanie prawne za panowania Zygmunta Augusta. Prusy książęce, a polski protestantyzm. Ważne znaczenie dla sprawy reformacji w Polsce miała sekularyzacja zakonu krzyżackiego oraz powstanie Prus książęcych. Pierwszy polski książę Prus, Albert Hohenzollern, roztoczył szczególną opiekę nad polskimi reformatorami. Uniwersytet w Królewcu, stolicy księstwa, stał się potężną i zasłużoną dla polskiej reformacji instytucją, zważywszy, iż w roku 1525 Prusy książęce liczyło około 180 tysięcy mieszkańców, z czego Polacy, nazywani tam Mazurami, a przybyli z Mazowsza oraz z ziemi chełmińskiej w czasach Alberta, są to lata 1525 do 1568, stanowili około 100 tysięcy mieszkańców. Przyjęcie luteranizmu przez księcia zakładało głoszenie nowej wiary w języku ojczystym, więc po niemiecku, litewsku, prusku, holendersku, czesku i wreszcie po polsku. Lud wiejski obowiązany był pod karą chłostu odmawiać Ojcze Nasz i wierzę w Boga. Pozyskanie tej ludności dla potrzeb nowej religii, a także dla nowo powstałego państwa wymagało wykształcenia pastorów i nauczycieli posługujących się językiem polskim, a także wydrukowania w tym języku podstawowej literatury religijnej, głównie katechizmów, Biblii i śpiewników. Protestanckie słowo drukowane. Na 94 nowo powstałe parafie ewangelickie przypadało w księstwie 81 szkół.
Parafie ewangelickie powoływano na miejsce dotychczasowych katolickich. Zazwyczaj odbywało się to w ten sposób, że dotychczasowi księża katoliccy przyjmowali naukę Lutra, jeśli chcieli pozostać na swoich urzędach. Jedynie wśród Mazurów, pisze Janusz Małek, zdarzały się wypadki oporu. W tym położeniu wielką rolę w krzewieniu protestantyzmu odegrała polska książka. Zarówno w kościele, w szkole, w domu polskim, tak na Mazurach, jak i wśród protestanckich rodzin Korony i Litwy. Już w roku 1530 wyszło pierwsze na język polski tłumaczenie katechizmu Lutra. W 1536 następne, po czym wznawiano katechizmy w latach 1545, 47, 49, 56 i 1568 w drukarniach miejscowych, a nawet na zamówienie w Wittenberdze. Nie sposób tu szczegółowo śledzić wszystkie druki polskie, jakie ukazywały się w księstwie, a także poza jego granicami, ale za Chojnackim, autorem biografii polskich drukach ewangelickich, iż w latach 1545 do 1552 ukazało się w Prusach Książęcych więcej druków polskich niż na całym obszarze Rzeczpospolitej. Stąd też Królewiec urósł obok Krakowa do roli kolebki polskiego słowa drukowanego. Wpływ uczelni. Najbardziej czynnymi i zasłużonymi dla książki polskiej byli tam Jan Malecki, zwany początkowo Sandeckim, Jan Seklucjan, Marcin Kwiatkowski, Stanisław Murzynowski. Drukarze, wydawcy, tłumacze, pisarze. Nie można pominąć wpływu Polaków na życie kulturalne w tej części Europy. Na Uniwersytet Królewski uczęszcza wiele studentów z Polski i po powrocie do kraju szerzą idee reformacyjne. Równocześnie uczeni polscy wnoszą do północnej uczelni fragment intelektualny i ogromny zasób energii. Pracę Uniwersytetu Albertinum, założonego w roku 1544, organizuje Polak pochodzący z Litwy, Abraham Królewiec, wykładający grekę, hebrajski gramatykę oraz Stanisław Rafajłowicz, profesor teologii. Dorobek twórczy Polaków. Zatrzymajmy się na chwilę przy osobie wspomnianego Stanisława Murzynowskiego, Suszyc lub Murzynna pod Dobrzyniem, aby ukazać bliżej losy i dorobek twórczy działających w Prusach Książęcych Polaków. W roku 1545 studiował on w Wittenberdze, gdzie mógł jeszcze zetknąć się z Lutrem i słuchać wykładów Melanchtona. Od roku 1547 przebywał około 2 lat we Włoszech. W 1549 odnajdujemy go w Królewcu, gdzie prawdopodobnie korzystał ze stypendium księcia Albrechta. Obok przekładu na język polski Nowego Testamentu oraz opracowania ortografii polskiej wstawił się on autorstwem historii żałosnej, a straszliwej o Franciszku Spierze, który stał się dla bojaźni ludzkiej prawdy pańskiej zaprzał i dlategoż jest on na strach światu niesłychanym obliczem skaran.
Oto fragment utworu. Nie żebyśmy mieli w łasce pańskiej albo w naszym zbawieniu wątpić, ale żebyśmy, rozumiejąc, że jeszcze upaść możemy, sobie nie ufali, ani się na niebezpieczeństwo udawszy źle żyli. Ale Pana prosili, aby nas w tej łasce strzec raczył, ku której nas wezwał, a prosząc Go, sprawowali się wedle woli świętej. Reformacja w Wielkopolsce i Małopolsce. Już w początkach panowania Zygmunta Augusta dwie prowincje Rzeczpospolitej zaczynają wybijać się na czoło, jeśli idzie o ruch reformacyjny. Są to Wielkopolska i Małopolska. W pierwszej dominuje ruch luterański, w drugiej przeważają wpływy kalwinizmu. Mikołaj Oleśnicki oddaje kościół w Pińczowie ewangelikom, w jego ślady idą inni polscy panowie: Stadnicy, Szafranowie, Firlejowie. Na czele kościoła kalwińskiego w Polsce staje pierwszy jego zwierzchnik, Felix Cruciger. Również na Litwie, pod opieką wzrastającego w znaczenie rodu Radziwiłłów, zawiązują się zbory kalwińskie. Radziwiłłowie korespondowali z Kalwinem, który z Genewy udzielał wskazówek wyznaniu helweckiemu, jak zaczęto nazywać w Polsce kalwinizm. Równocześnie wiele wybitnych osobistości trzyma się na uboczu od wszystkich czynnych w tym kraju kierunków reformacji. Wielu jednak oczekuje stworzenia wyznania narodowego, takiego mniej więcej, jakie tworzy właśnie w Anglii, zerwawszy kontakty z Rzymem król Henryk VIII. Dla zwolenników Kościoła Narodowego, który przyjąwszy ogólne zasady protestantyzmu, byłby przecież tworem rdzennie polskim, należał pisarz Andrzej Frycz Modrzewski, a także inny wybitny Polak, znany o wiele bardziej poza granicami kraju, aniżeli w obrębie Rzeczpospolitej, przyjaciel Kalwina i Erazma z Rotterdamu, głowa Kościoła innowierczego we Fryzji Wschodniej, zwolennik sojuszu średniej szlachty z królem, protektor zboru cudzoziemskiego w Londynie, Jan Łaski. Patriotyzm protestantów polskich. W XVI wieku nastroje reformacyjne podsyca walka polityczna pomiędzy szlachtą a duchowieństwem o władzę i przywileje. Szlachta podejmuje w tym czasie staranie o zniesienie prawa, które w pewnych wypadkach przyznaje duchowieństwu władzę sądowniczą nad przedstawicielami stanu rycerskiego. Jednocześnie pragnie ona uwolnić się od opłat tzw. Dziesięciny na rzecz duchowieństwa i odwrotnie, zmusić duchownych do płacenia podatków na skarb państwa. Mówiąc o szlachcie, myślmy przede wszystkim o karmazynach, zamożnym rycerstwie, mającym dostęp do urzędów, a także poważny wpływ na kształtowanie polityki państwowej. To karmazyni stali się podporą reformacji, podczas gdy drobniejsza i całkiem szara szlachta w swej masie całkowicie popierała katolicyzm. Polska niemal protestancka. Stronnicy reformacji zdobywają większość w Izbie Poselskiej. Mają także ponad 30 miejsc w Senacie. Mnożą się świątynie protestanckie.
W Małopolsce w wieku XVI jest ich 250, w Wielkopolsce 230, na Litwie zaś 206. Wszystkie są oczywiście dawnymi kościołami katolickimi, które obrócono w zbory, przy czym podane liczby nie uwzględniają licznych nowobudow świątyń ewangelickich. Wielki triumf stronnictwu reformacji przynosi Sejm Piotrkowski, zwołany w 1555 roku. Podjęto wtedy uchwałę, w myśl której król miał zwołać Sobór Narodowy, który przy duchowym poparciu przywódców reformacji, Kalwina, Melanchtona i Łaskiego, przeprowadziłby kościelną reformację i stworzyłby religię narodową, na wzór anglikanizmu. Zasadę takiego wyznania miałby opracować Jan Łaski. Na poprzednim sejmie, w roku 1552, zawieszono sądy biskupie i wszystko wskazywało, że Polska stanie się jednym z krajów protestanckich oderwanych od Rzymu. Jest to okres szczytowego rozwoju polskiego protestantyzmu i największych szans, jakie się przed nim otwierały. Plugawy karzeł kontrreformacji. Stronnictwo katolickie w pełni doceniło niebezpieczeństwo. Nuncjusz papieski osiadł na stałe w Polsce, wytężał siły i wpływ, by nie dopuścić do soboru. Król Zygmunt August szedł mu na tym na rękę, nie mając ochoty popierać wyraźnie nowego porządku religijnego. Sprawa się odwlekała i przeciągała. Wreszcie na zawsze została zaniechana. W samym Rzymie określa się położenie katolicyzmu w Polsce jako krytyczne, a nawet rozpaczliwe. Wskazuje na to choćby wybór osoby nuncjusza. Dostojnik, który przybył do Krakowa, Lippo Manoi, pochodził ze znakomitej rodziny i uważany był za jednego z najbardziej światłych księży XVI wieku. Ów wytrawny dyplomata i wybitnego umysłu człowiek czynił wszystko, by ocalić katolicyzm w Polsce. Równocześnie papież słał listy do króla i senatu. W przesłaniach tych zapowiadał przeprowadzenie wszelkich najpotrzebniejszych zmian oraz przywrócenie Kościołowi jedności poprzez zwołanie Soboru Powszechnego. Poczynania papieża Pawła IV wzbudziły wśród protestantów niepokój. W liście do króla Zygmunta Augusta, były dyplomata papieski i były biskup katolicki, który przeszedł na protestantyzm, Piotr Paweł Wergenius pisze: Przybywa teraz do twego państwa człowiek, to znaczy nuncjusz, który zniszczy twoje mądre i zbawienne zamierzenia. Będzie się starał przeszkodzić w przeprowadzeniu naprawy Kościoła i zakłócić spokój w twoim królestwie. Gdy się przekona, że nie podołała zwołaniu Soboru Powszechnego, ogłosi w imieniu papieża mało znaczące ustępstwa, aby utrzymać w tajemnicy prawdziwe i wielkie przewinienia. Papieski akt zastraszania. Posłuchajmy teraz głosu drugiej strony, to znaczy samego papieża Pawła IV, który wystosował do króla Zygmunta Augusta list pełen napomnień. Cytuję za Andrzejem Buskiem. Jeśli wierzyć dochodzącym do moich uszu pogłoskom, to z głębokim smutkiem powątpiewać muszę o twoim i twojego państwa zbawieniu. Opiekujesz się bowiem kacerzami, bywasz na ich kazaniach, słuchasz ich rozmów, obcujesz z nimi i przypuszczasz do swego stołu. Odbierasz i pisujesz do nich listy. Dozwalasz, aby dyktowali ci swoje dzieła i były one rozpowszechniane. Nie zabraniasz kacerzom zgromadzeń, spotkań i kazań. Gdy zamiast się opierać, wspomagasz ich.
Czyż przez to nie podtrzymujesz sam buntowników i przeciwników Kościoła katolickiego? Czyż nie jesteś ich obrońcą? Czy potrzeba lepszego dowodu twego przywiązania do heretyków nad ten, że wbrew twemu pomazaniu i prawom twego kraju obdarzasz niewiernych pierwszymi godnościami w kraju? Zaprawdę podtrzymujesz, karmisz i szerzysz herezję, darząc łaskami kacerzy. Nie czekając na zatwierdzenie Stolicy Apostolskiej, mianowałeś biskupa chełmskiego, pomimo iż jest on zagrożony najwstrętniejszymi błędami. Obrońcy i przywódcy kacerzy, wojewodowie wileńskiemu, nadałeś pierwsze w kraju godności. Jest on kanclerzem litewskim, wojewodą wileńskim, najpoufalszym przyjacielem króla, a wkrótce może być uważany za współzarządcę i drugiego monarchę w kraju. Zniosłeś sądy kościelne. Dozwoliłeś Sejmowi podjąć uchwałę, wedle której każdy obywatel twego państwa może słuchać kaznodziejów i chodzić na nabożeństwa, jakie mu się podobają. Jan Łaski i Piotr Paweł Vergerius przybyli do Polski za twoim pozwoleniem. Mieszkańcom Elbląga i Gdańska dozwoliłeś znieść obrządek rzymskokatolicki. Powinieneś całkowicie zmienić swe postępowanie. Nie dawaj posłuchu tym, którzy ciebie i twoje państwo chcą podburzyć przeciw Kościołowi prawdziwej religii. Wykonaj testament twych najbogobojniejszych przodków. Znieść wprowadzone do twojego królestwa nowinkarstwo i powróć Kościołowi zawieszone prawo sądów. Odbierz heretykom zagrabione przez nich kościoły i wypędź nauczycieli bezkarnie twój kraj zapowietrzających. Nie masz potrzeby czekać na Sobór Powszechny, gdyż dla wykorzenienia herezji masz gotowe środki. Gdy zaś upomnienia moje za takie zbrodnie i zgorszenie będą lekceważone, zmusi mnie to do użycia innych, a potężnych zasobów, którymi Stolica Apostolska nigdy bezskutecznie się nie posługuje wobec zatwardziałych buntowników. Bóg świadkiem, że nie zaniedbam niczego, aby przywieść cię do opamiętania. A jeśli moje listy, poselstwa, upomnienia i prośby pozostaną bez echa, użyję najsurowszych środków. Król kontra papiści. Gdy na posłuchu króla Zygmunta Augusta nuncjusz papieski nalegał, by uwięzić przywódców reformacji, monarcha odparł, że prawa krajowe zabraniają gwałtów i prześladowań. Odpowiedź bardzo charakterystyczna. Stawia ona Polskę na czele Europy jako państwo o najwyższym w owej epoce kulturze prawniczej. Gniew agentów Watykanu. Przyjrzyjmy się jeszcze jednemu dokumentowi pochodzącemu z Synodu Biskupów Katolickich w Łowiczu w roku 1556. Rezolucja tego synodu daje ciekawy obraz stosunków kościelnych w Polsce. Przyczyną jest niedbalstwo proboszczów i wyższego duchowieństwa, ale i Stolica Apostolska nie jest tu bez winy. Lekceważąc niebezpieczeństwo i zachowując obojętność, nie wyprawiła posłów do króla, by wymóc na nim powzięcie ustaw przeciw nowinkarstwu, protestantyzmowi. Ociągała się zbyt długo ze zwołaniem Soboru Powszechnego. Nie kierując się dobrem Kościoła, nadała monarchom rozległe, a rozzuchwalające ich przywileje. Powierzanie godności kościelnych w nie zawsze właściwe ręce wielce zaszkodziło duchowieństwu, jako też bezczynność i ospałość biskupów, pomnażająca niepokoje.
Nie wszyscy kapłani godnie spełniają powierzone im zadania, niektórzy całkowicie je zaniedbując. Za poddanymi obchodzą się okrutnie, wymagając od nich pracy często w dni świąteczne, a w ciemiężaniu ludu przewyższają nawet szlachtę. Biskupi nie czuwali nad rozszerzaniem się praw królewskich, owszem, sprzyjali temu, czerpiąc własne korzyści. Z krzewicielami herezji, protestantami, postępowali nader pobłażliwie, przyjmując ich nawet w własnych rezydencjach i zamiast karać, potajemnie im sprzyjali. Osobom obłożonym ekskomuniką nie odmawiali gościnności, powstrzymując się od wykonania wyroków klątwy. Srodzy nigdy właściwie nie byli, a jeden z biskupów otwarcie wyznał na sejmiku: niech ludzie wierzą, w co im się podoba, bylebym ja zachował swoje dochody. Nie dziwota, nie dziwota, iż takie postępowanie wywołuje następstwa. Zagarnia się dobra kościelne, wygania księży, a świątynię oddaje głosicielom herezji. Na kapłanów chrześcijańskich powołuje się nie mężów uczonych i cnotliwych, ale mających rozległe wpływy. Przy czym niektórzy z nich są tak młodzi, iż nawet dziećmi nazwać ich można. Powszechne są zepsucie obyczajów wśród duchowieństwa świeckiego i zakonnego. Lubują się oni w zbytkach, grzeszą skąpstwem, rozpustą, próżniactwem, niedbalstwem, a co gorsze nie znają prawa Bożego. Skrywana nienawiść przeciw duchowieństwu ożyła wśród szlachty, która tłumnie przystępuje do kacerzy, protestanci, aby przywłaszczać sobie dobra kościelne. Nowinkarstwo narasta wskutek łask króla, który dostojeństwami państwowymi obdarza zarówno heretyków, jak i prawowiernych chrześcijan. Dozwala ponadto młodzieży studiować na zagranicznych akademikach, które słyną z tego, że są rozsadnikami kacerstwa, a nie wzbrania się drukować wszelkich książek. Jak Rzym postrzegł reformację? Skoro już jesteśmy przy dokumentach, przytoczmy jeszcze jeden, pisany piórem maczanym w żółci. Wstrętna szarańcza Arianów, Macedończyków, Eutychianów, Nestorianów, protestanci, spadła na nasze niwy przez ospalstwo naszych urzędników, rozmnożyła się i rozpostarła po całej Polsce i Litwie. Zuchwały tłum sieje pożogę i niszczy kościoły, zmienia prawa, narusza obyczaje, gardzi władzą, poniża tron, gotów obalić monarchę, zniszczyć tron. Autorem Filipki jest Stanisław Orzechowski, pisarz i publicysta. Wśród wielu dziwnych postaci, jakie wydała reformacja, zajmuje on znamienne miejsce. Pokłócony z władzami kościelnymi z powodu celibatu, ten były ksiądz katolicki odznaczał się pełnym temperamentu atakami przeciwko papiestwu. Potem jednak z Rzymem pogodzony, przypuścił równie gwałtowne ataki przeciw niedawno współbraciom, protestantom. Trudno nie oddać sprawiedliwości wybitnemu talentowi Orzechowskiego i jego zasługom publicysty. Można mieć jednak wątpliwości, czy talent w tym wypadku szedł zawsze w parze z poczuciem dobrego smaku. Cytujemy. Wysłany do Niemiec, upodobałem sobie nowinkarstwo, uważając, że przysporzy mi ono zaszczytów i wyróżni pośród rówieśników. Skoro zacznę wprowadzać niektóre z zasad niemieckich, nie słuchać papieża, Nie szanować praw, zawsze ucztować, nigdy nie pościć, zagarniać wolność kościelną, tępić mnichów i nic nie wiedzieć o Bogu. Po 3 latach nauki doszedłem do przekonania, że wszystko, co stare, odziedziczone po przodkach, nie jest sprawiedliwe. Orzechowski pisał ów paszkwil, oczywiście w okresie, gdy już powrócił do katolicyzmu. Jego szczere oskarżenie siebie miało oznaczać przyznanie się do win. Jeśli porównać ten literacki dokument z przytoczoną uchwałą synodu, można zyskać wyobrażenie o wysokości temperatur, jakie miotały wtedy ludźmi oraz o skali ich temperamentów. Kalwinista Mikołaj Rej. Postacią skrajnie odmienną od Orzechowskiego, aczkolwiek równie wykazującą resentyment, był Mikołaj Rej, jeden z przywódców wyznania helweckiego, kalwinizmu, ojciec literatury polskiej. Współwyznawcy uwielbiali go za zdrowy rozsądek, humor, gościnność i szlachecką szczodrość. Chwalili jego duży talent, podczas gdy jego przeciwnicy nie szczędzili mu obelg. Szatan, nieokrzesany, dragon, Saranapal z Nagłowic. Co się tłumaczy jako leń. Oto niektóre wyzwiska, jakimi go darzono. Były również inne, bardziej kwieciste. Doktor apostolskiego kościoła, co w żercich, karcich w Rymowie życie strawił, a nie teologii się uczył. W rzeczywistości życie prywatne Reja nie różniło się zbytnio od powszechnego życia szlachty. W swoich dziełach natomiast był żarliwym moralistą, któremu leżała na sercu sprawa czystości doktryny chrześcijańskiej oraz braterstwa. Świadczy o tym choćby rozmowa między panem, wójtem a plebanem. Utwór, który śmiało sięga do społecznych zdrażnień. Te zaś w ówczesnej Polsce nie były jeszcze tak ostre, jak w sąsiednich Niemczech. Jan Łaski. Wybitniejszą od Reja pozycję w ruchu reformacyjnym zajmował Jan Łaski, którego współwyznawcy z Holandii, Anglii oraz Szwajcarii nie wahali się nazywać wielkim, wybitny organizator, filozof, teolog i prawnik. Jedna z najbardziej światłych osobistości nie tylko w Polsce, lecz w Europie. Zapewne od Łaskiego wyszedł nagły, niezrealizowany projekt sprowadzenia Kalwina do Polski. Reformator z Genewy wystosował zresztą memoriał do króla Zygmunta Augusta, w którym namawiał monarchę do energicznego działania na rzecz reformacji i przekonywania o słuszności jej zasad. Król Zygmunt August pozostawił memoriał bez odpowiedzi. Tłumaczenie słowa. Wszczęte przez Łaskiego tłumaczenie Biblii na język polski doprowadzają do końca inni. W roku 1563 wychodzi w Brześciu Litewskim sumptem księcia Mikołaja Radziwiłła Czarnego Pismo Święte w języku polskim, zwane Biblią Radziwiłłowską, Brzeską albo Pińczowską. Ważna to data i bardzo znacząca. Zaledwie 40 lat dzieli Biblię Brzeską od Biblii Luterskiej i około 20 lat od przekładu francuskiego. Polska stała się jednym z żywych ośrodków ówczesnych ruchów umysłowych i kulturowych. Sama również talentem i wiedzą swych obywateli, np. Łaskiego, przyczyniała się do rozwoju innych krajów. Kalwinizm a rozkwit kultury.
Rzeczpospolita Złotego Wieku w porównaniu z innymi państwami była prawdziwą oazą wolności religijnej. Nie wyszło na tym źle. Protestanci odwzajemniali się w swojej często przybranej ojczyźnie. Szkolnictwo ewangelickie przyczyniało się do podniesienia stanu oświaty w Polsce. Reformacja żądała od swoich wiernych czynnego udziału w nabożeństwach, a także nakładała na nich obowiązek ciągłego czytania Biblii. Przeto powodowała upowszechnianie umiejętności czytania i pisania nawet wśród niższych warstw społeczeństwa. W szkołach protestanckich, średnich i wyższych, zerwano z kultem łaciny. Uczono języka ojczystego, podnosząc tym samym świadomość społeczeństwa. Nauczycielom ewangelickim zależało na wyrobieniu krytycznego myślenia u uczniów, ale przede wszystkim na ćwiczeniu mocnego charakteru. W Pińczowie zasłynęła wyższa ewangelicka uczelnia zwana Atenami Sarmackimi. Jeden z jej wykładowców, Piotr Statorius, napisał pierwszą gramatykę języka polskiego. Był z pochodzenia Francuzem, naturalizowanym w Polsce. Zespół pińczowskich profesorów dokonał tłumaczenia Biblii. Obok słynnej pińczowskiej uczelni działały też inne, nie mniej znakomite. W Lubartowie, w Toruniu. Ta ostatnia słynęła z zasobnej biblioteki, w której znajdowało się wiele dzieł w języku polskim, podobnie zakładano. W Gdańsku, w Elblągu, w Grudziądzu, w Kiejdanach na Litwie, w Słucku i w Wilnie. Ogrom zasługi położyła reformacja dla literatury polskiej. Pisarze protestanccy, chcąc uprzystępnić nowe idee, porzucają łacinę i zaczynają pisać po polsku. Za ich przykładem idą pisarze katoliccy. Polemiki religijne wzbogacają język polski i polskie słownictwo teologiczne. Można uznać za prawdziwe twierdzenie, że reformacja znacznie przyczyniła się do wytworzenia polskiego piśmiennictwa narodowego. Rozpowszechniła się sztuka drukarstwa. W XVI wieku w rękach protestantów znajdowało się 24 drukarnie. Katolicy posiadają ich 21. Jeśli się doda te liczby, wynik będzie bardzo korzystny dla kraju, który zewsząd chłoną ożywcze prądy. Dziękuję za uwagę. Za wszelkie przejęzyczenia przepraszam. Pozdrawiam Cię w Chrystusie Jezusie Panu.